Dwunasty przystanek na onetowej trasie Polska inspiruje Polskę. Jesteśmy w Gdyni, mieście, które rozrosło się w zawrotnym tempie dzięki temu, że zaplanowano wybudowanie portu morskiego właśnie w tym mieście. Jest to najszczęśliwsze i najlepsze do życia miasto w naszym kraju. Trójmiasto to też kobiety. Trzy prezydentki: Gdańsk, Gdynia, Sopot. A Gdynia to także miasto kobiet. Miasto najszczęśliwszych kobiet w Polsce. Gdynia inspiruje, Gdynia zachwyca i ściąga nowych mieszkańców. Marta Frey, Gdynioholiczka?
Dzień dobry. E, tak, Gdynioholiczka, myślę, że tak.
No właśnie, przeprowadziłaś się prawie cztery lata temu do Gdyni. I skąd ten pomysł i dlaczego Gdynia?
Ja całe życie chciałam mieszkać nad morzem i y, przypomniała mi o tym moja koleżanka, której nie widziałam od czasów studiów, a spotkałam ją chyba rok temu y, nad morzem, ale w innym miejscu. I ona przypomniała mi, jak podczas studiów siedziałyśmy na plaży na Helu i mówiłyśmy sobie, że jak będziemy duże, to będziemy mieszkać nad morzem. I to obie nad tym morzem mieszkamy. Mieszkanie, które właśnie dzięki mediom społecznościowym <laughs> udało mi się wynająć, jest jedną z najfajniejszych rzeczy tutaj w, w, w mieście, bo mieszkam pod samym lasem, pod Trójmiejskim Parkiem Krajobrazowym. Mam tak z pół godziny wolnym spacerkiem do centrum. E, nigdy nie mieszkałam tak blisko natury. E, pod swoim domem widziałam pierwszy raz w życiu borsuka na ulicy. Sarenki są e, często, dziki są w zasadzie co noc. E, koncertów ptaków mogę słuchać, nigdy w życiu nie, nie spędzałam tyle czasu słuchając ptaków. E, no jest to, jest to takie cudowne życie blisko natury w mieście. I to jest dla mnie idealna sytuacja. I to w Gdyni jest wspaniałe. Tutaj rzeczywiście jest bardzo dużo lasów, przyroda jest, jest cudowna.
A co ty pokochałaś w Gdyni? Kogo pokochałaś? I, i, i jak, jak w ogóle to twoje życie tu wygląda?
Na początku to była, to był taki, to było szaleństwo, to było czyste szczęście. Wstawałam od rana do wieczora, byłam pijana szczęściem. Potem e, przyszedł etap e, zrozumienia, że za, za każdym wielkim spełnionym marzeniem idzie żałoba po tym wielkim spełnionym marzeniu, no bo trzeba potem żyć zwykłym, normalnym życiem i nie ma już tego, tego haju. Ale otworzyłam, otworzyliśmy, ja mówię, otworzyliśmy, bo razem z moim partnerem prowadzimy moją markę I dosyć szybko otworzyliśmy tutaj, najpierw, najpierw znaleźliśmy pracownię dla nas, a potem dosyć szybko otworzyliśmy sklep stacjonarny, mały, słodki sklepik, e, pracownię, galeryjkę. E, nie nie mieliśmy tego w planach. Co rano się budzę i czuję, że chcę wszystko naraz, chcę zwiedzać, chcę poznawać, a jeszcze tu nie byłam, a jeszcze tu nie byłam, a jeszcze tego jestem ciekawa, a ilu jeszcze rzeczy nie wiem, więc rzeczywiście y, szkoda spać czasami. <laughs>
A te zmiany w ogóle w Trójmieście, które stało się miastem kobiet i Trójmiasto, które jest kobietą, bo trzy prezydentki od kwietnia. Jak ty to odbierasz, tę zmianę?
No ja jestem pełna nadziei i pełna optymizmu. Gdynia ma żeńską końcówkę, ma prezydentkę, jeszcze ma babie doły w dodatku, <laughs> jak dzielnicę.
Tak jest.
Ja jestem pełna entuzjazmu, optymizmu i też takiego, takiego poczucia, że to dobrze, ponieważ w, męs- ponieważ w Polsce wciąż polityka, jeżeli patrz, popatrzymy na, chociażby na Sejm, a tym bardziej na Senat, zdominowana jest przez mężczyzn. I e, mimo że no, są to reprezentanci, reprezentantki całego społeczeństwa, ten podział jest bardzo nierówny. Nie mamy nawet trzydziestu procent kobiet w Sejmie, w Senacie to już w ogóle jest, zapom- możemy zapomnieć o tym. I wydaje mi się, że to po prostu jest sprawiedliwe, ale też dobre dla nas, jako dla, dla miast, jako dla kraju, takie dawanie szansy kobietom, których energia, których spojrzenie na świat jest troszkę inne. I wydaje mi się to po prostu dobre dla wszystkich.
Gdańsk i Sopot mogą pozazdrościć Gdyni tego, że tu żyje się najszczęśliwiej i to y, o tym mówią sami mieszkańcy. No i jest to też jakościowo jedno z najlepszych miast w kraju.
Ta nasza Gdynia ma w sobie coś takiego, że Gdynianie ją kochają. Badania, z którymi się zapoznawałam, wskazują na to, że wynika to z tego, że tu cała ludność jest napływowa i tutaj wszyscy, którzy przyjeżdżali z terenu całej Polski, to zrywali te swoje więzi z poprzednimi miejscami zamieszkania i tutaj musieli tą swoją miłość i tęsknotę przelać. No i stąd te nasze takie umiłowanie do tej naszej Gdyni, które jest słynne chyba w całej Polsce. Nawet proszę zwrócić uwagę na samochody, które przejeżdżają naszymi ulicami. Tablice rejestracyjne są oprawione bardzo często w ramki, na których jest napisane Gdynia, moje miasto. My jesteśmy tak dumni, że nawet na samochodach potrafimy to podkreślać, a na wjeździe do miasta, chociażby od strony Sopotu, jest postawiony znak uśmiechnij się, jesteś w Gdyni.
W moim odczuciu Gdynia jest taką perłą Trójmiasta.
To bardzo dziękuję. Planów, planów jest dużo, ale w mojej ocenie, i to mieszkańcom obiecywałam, w najbliższym czasie powinniśmy się troszeczkę skupić na wyrównaniu różnic między dzielnicami. Nie we wszystkich dzielnicach gdyńskich jest tak dobrze i żyje się tak świetnie jak w pozostałych. I to będzie ten czas, kiedy musimy myśleć nie tylko o rozwoju miasta jako tej takiej perły Na skali mapy całej Polski, ale również o tym, żeby te dzielnice podoganiały się nawzajem, bo to jest dzisiaj istotny problem w niektórych mhm. miejscach. Te aspekty, które nas najbardziej satysfakcjonują, to między innymi wysoki poziom edukacji, to między innymi wysoka ilość terenów zielonych, ale niestety tych terenów zielonych bardziej na obrzeżach, bo centrum troszeczkę, pomimo że w tym momencie jesteśmy w Parku Centralnym, to Gdynianie mają zarzuty wobec poprzedniej władzy, że trochę to centrum zostało zabetonowane i tej zieleni tutaj nam niestety ubywa. No i nadmorskie położenie, nasze plaże, bulwar, który wymaga remontu, ale i tak jest pięknym miejscem, zawsze wiernie stojącym przy skwerze Kościuszki, darem Pomorza. To są te takie perły, z których jesteśmy niezmiernie dumni.
Gdynia ma swoje atuty, a jednym z nich, który szczególnie wyróżnia to miasto na tle pozostałych, jest architektura. Jesteśmy w Gdyni, czyli mieście postrzeganym jako miasto modernistyczne. Możemy powiedzieć, jak powstało?
Gdynia miasto młode, miasto niespełna stuletnie, nowoczesne, wyrosło z morza. Narodziło się dzięki portowi, który właśnie z tego morza wyrósł. I architektura w Gdyni jest wyjątkowa, jest nowoczesna. Miasto powstało w bardzo szybkim tempie, w przeciągu dwudziestu lat, w okresie międzywojennym. Powstał nie tylko najnowocześniejszy port nad Bałtykiem, ale nowoczesne europejskie miasto o architekturze właśnie modernistycznej. W Europie, w Polsce, w wielu miastach występują budynki modernistyczne, ale tylko w Gdyni występują w takim natężeniu i w tak pięknym otoczeniu przyrody, morskości, morza. To jest niesamowity klimat. Gdynia określana jako białe miasto. Dlaczego białe? Bo na czarno-białych fotografiach te <laughs> budynki wyglądają na białe. W rzeczywistości są w kolorze gdyńskim, proszę Państwa. Tak był określany kolor tynku, którym, który był nakazywany, aby tak wykańczać budynki, czyli w kolorze piaskowym. Mówi się, że w Gdyni są domy okręty, tak? Transatlantyki, które wypływały stąd w wielki świat, do Ameryki Południowej, do Stanów Zjednoczonych. Gdynia nazywana była polskim Nowym Jorkiem, między innymi dzięki tym, tym kontaktom handlowym też. I właśnie te transatlantyki wypływały stąd, ale też przypłynęły. Okręty z cementu I cegły na lądzie to właśnie te domy okręty. Jesteśmy przy ulicy dziesiątego lutego, czyli e, dawnej alei kuracyjnej, która z dworca wiodła e, turystów nad morze. Taka piękna oś reprezentacyjna, to zostało zachowane, żeby miasto wychodziło w morze. I do tej pory, wychodząc z dworca, przy dobrej widoczności możemy zobaczyć wodę. W sąsiedztwie tych perełek architektonicznych przedwojnia również występuje wspaniały budynek, e, e, wspaniały projekt e, Henryka Deslora. Cóż widzimy? Budynek jak najbardziej nawiązujący, e, jak najbardziej modernistyczny i nawiązujący do tych tradycji przedwojennych. Duże pasmowe okna, bardzo mocno doświetlony, też cała konstrukcja wyniesiona, uniesiona e, ponad powierzchnię tutaj e, ulicy. Zachęcamy do spacerów i e, odwiedzania miasta, nie tylko, nie tylko plaży i morza, ale też dla wielbicieli architektury to będzie czysta rozkosz.
No kto by pomyślał, że nad Bałtykiem mamy nasz własny Nowy Jork, a to Gdynia, miasto inspiracji, miasto kobiet, miasto najszczęśliwszych ludzi w Polsce i najlepsze miejsce do życia. Nie czekajcie, przyjeżdżajcie, a nasz następny przystanek to Słupsk.